Żona Gortata już na końcówce ciąży. Blisko, coraz bliżej. Żaneta Gortat-Stanisławska po raz kolejny podzieliła się w mediach społecznościowych kadrem, na którym wyraźnie widać jej zaokrąglony, ciążowy brzuszek. Choć przyszła mama jest już w zaawansowanej ciąży, nie rezygnuje z aktywności fizycznej, czym zaskoczyła i zachwyciła swoich obserwatorów. Marcin Gortat od lat pozostaje jednym z najbardziej rozpoznawalnych polskich sportowców na świecie. Były koszykarz N B A zapisał się w historii ligi, a szczególnie kibicom Washington Wizards dał się poznać podczas pięcioletniego pobytu w barwach tego zespołu. Marcin Gortat oczekuje narodzin syna. W życiu prywatnym sportowiec od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest mężem Żanety Stanisławskiej, z którą związał się dwa lata wcześniej. W sierpniu ubiegłego roku para ogłosiła radosną nowinę, wkrótce powitają na świecie swoje pierwsze wspólne dziecko. Od momentu ujawnienia ciąży bizneswoman i ekspertka od kosmetologii estetycznej regularnie pokazuje w sieci, jak wygląda jej codzienność w tym wyjątkowym czasie. Nie ukrywa dumy z ciążowych kształtów i chętnie publikuje kolejne zdjęcia. Żaneta Stanisławska-Gortat pokazała ciążowy brzuszek. Rozwiązanie lada moment. Tak było również pierwszego stycznia, pierwszego dnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na jej Instastories pojawił się nowy kadr, na którym zaprezentowała się w sportowej stylizacji, pozując ze sprzętem do ćwiczeń. Kettlebells są, taśmy są. Najważniejsze obciążenie? Dzidziuś, ponad trzy kilogramy. Blisko, coraz bliżej, napisała, dając do zrozumienia, że rozwiązanie jest już tuż za rogiem.